Protokół z ustalenia wyników głosowania w wyborach przewodniczącego Rady Miejskiej w Łowiczu sporządzony na sesji w dniu 7 maja 2024 roku. Komisja skrutacyjna w składzie: przewodniczący Komisji Skrutacyjnej radna Dorota Chylińska, członek Komisji Skrutacyjnej radna Katarzyna Tadeusiak, członek Komisji Skrutacyjnej radny Hubert Krajewski po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Rady Miejskiej w Łowiczu obecnych na sesji uprawnionych do głosowania 21. Na przewodniczącego Rady Miejskiej w Łowiczu zgłoszono kandydaturę radnej Zofii Wielemborek. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania 21. Liczba kart wyjętych z urny 21. Liczba głosów nieważnych 0. Liczba głosów ważnych 21. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem kandydata 21. Liczba głosów ważnych Liczba głosów ważnie oddanych przeciw wyborowi kandydata 0. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że kandydat radna Zofia Wielemborek uzyskała wymaganą liczbę głosów i została wybrana na przewodniczącego Rady Miejskiej w Łowiczu.
Proszę Państwa, ja bardzo, bardzo dziękuję za wybór, a przede wszystkim za zaufanie, jakim mnie wszyscy Państwo obdarzyliście. Składaliśmy dziś bardzo ważne ślubowanie i praca na rzecz naszego miasta, naszych mieszkańców zawsze mi przyświecała i będzie przyświecać, bo mieszkam tutaj od 70. lat i na pewno moje miasto Łowicz jest mi bliskie mojemu sercu. Ale jeszcze raz, no, wielki zaszczyt mnie dziś spotkał, także gorąco, gorąco Państwu wszystkim dziękuję. I chylę czoła przed Wami. Dziękuję bardzo.